Dzielnica przyszłości w Cities: Skylines. Właśnie tutaj już jest całkowicie ukończona. Tutaj jest olbrzymi park, z którego korzystają dosłownie wręcz setki tysięcy osób, chcących najczęściej wydostać się z miast, najczęściej odwiedzy, którzy najczęściej odwiedzają e, tutejszą kosmiczną windę, która wygląda na strasznie trochę zardzewiałą i nie wygląda na tak aż tak bardzo nowoczesną. Tutaj wszyscy korzystają i później dosłownie co? Idą do tego parku tylko po to, aby dostać się na ten dworzec. I ten dworzec obsługuje dosłownie wręcz nie tyle że setki, a tysiące pasażerów. I oni później ci wszyscy mieszkańcy i turyści rozchadzają się po całym tym mieście. Bardzo dobrze przeprowadzona chyba strategia. E, witam was w pięćdziesiątym odcinku ze trzeciego sezonu Cities: Skylines i jak tutaj już widzicie, moje miasto osiągnęło już ponad pół miliona mieszkańców. To bardzo duży już, to bardzo duża liczba. I to praktycznie tyle, ile liczyło moje pierwsze miasto. Dobrze. Ja tutaj jeszcze jest trochę miejsc do zagospodarowania, więc co takiego myślałem? Ja myślałem, co takiego zrobić w tym odcinku. Czy stworzyć e, kolejną, nową, wielką dzielnicę mieszkalną może w tej okolicy, a jeżeli nie tutaj, to myślałem, żeby coś zająć się tą okolicą. I mi się zdaje, że chyba zajmę się tą. I rzecz, którą ja tutaj chciałbym zrobić, jest w ogóle to, że jak e, wiadomo, tutaj mam tak. Mam tutaj rozwinięte rolnictwo. Mam tutaj rozwinięte dosłownie, tutaj jest przemysł wydobywczy, a tutaj mam jeszcze przemysł naftowy. Jedynej działalności, której tutaj nie mam specjalizacji rozwiniętej, to leśnictwo. I mi się zdaje, że tutaj chciałbym sobie w okolicy zrobić dzielnicę taką bardziej e, zajmującą się właśnie e, wytwarzaniem mebli.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Więc co takiego ja bym chciał zrobić? Dobrze. Tutaj przed odcinkiem sobie ulepszyłem drogę. I teraz sobie jak na razie tutaj będę ulepszał te drogi. Mniej więcej coś na tym odcinkach.
Tutaj będzie taka długa, jak na razie taka trzypasmowa droga, aby mieszkańcy mogli tutaj jakoś się y, y, jeździć. Ojejeniu, tutaj nie można, bo miejsce jest zajęte. No to zrobię tutaj słynne kontrol A. Już y, tutaj powinno być miejsce. I jak na razie droga poprowadza jeszcze w tamtą stronę. Jeśli chodzi o tą okolicę, to powiem tak, mimo że droga poprowadzona jest do granic mapy, to niestety ona nie jest poprowadzona do końca, bo niestety, ale tutaj jak widzicie nie możesz tworzyć kolejnych nowych podłączeń, więc na tym obszarze albo mógłbym zrobić sobie jakąś małą, nie wiem, może jakąś jeszcze, nie wiem, tutaj może będą jakieś większe tereny rolne w tej okolicy. Eee, a tutaj byłoby na przykład, a po tych okolicach jeszcze pojawiłoby się jakieś, no, wzdłuż tych meandrów byłaby jakaś, może dzielnica byłoby mieszkalne. Dobrze. To chyba jest, dobrze, jeśli chodzi o mnie, to mi się zdaje, że to chyba e, zdecydowanie trochę lepsze przemyślenie. Więc co takiego bym chciał teraz zrobić? Pierwsza rzecz, jaką myślę, no to jak na razie wyznaczę sobie... Dobrze. Tutaj można zobaczyć, który odcinek mniej więcej drogi jest tutaj prosty. Mm, najprostszy odcinek. To chyba mniej więcej coś jakoś... Mm. Musiałbym zrobić tak. Prosty najpierw odcinek e, mniej więcej gdzieś, dobrze, stąd dotąd. I teraz chciałem zrobić sobie jeszcze, dobrze, podłączenie stąd dotąd. Enter. Później to podmienię sobie na taką zwyczajną drogę, a raczej na linię kolejową, bo chciałem tutaj sobie zrobić dworzec. Chwila, tylko myślę, a już nic nieważne, nic nieważne. No teraz trzeba tutaj zrobić właśnie dworzec kolejowy. Dobrze, poszukam sobie jak na razie z takich ciekawszych dworców. Powiem, że myślę sobie, że chciałbym, aby był o, e, właśnie coś takiego, aby były tutaj, e, dobrze, będą tutaj e, wzór, dobrze, dwie stacje, tylko najpierw muszę to wyburzyć. O, będą tutaj właśnie projekt dwie stare stacje kolejowe. Jak już to mam, no to teraz muszę pamiętać, z której to tak trzeba stron. A, mniej więcej stąd dotąd. Dobra, teraz to muszę to wszystko niestety wyburzyć, czyli źle tutaj zrobiłem. Teraz po prostu odcinek tutaj. I teraz wracam z tym dworcem. O, tutaj będzie dworzec. I teraz muszę sobie szybkie zrobić podłączenie. Dobrze, stąd jak na razie dotąd. Mi się to jakoś nie podoba, więc dobrze. Teraz postaram się może się stąd dotąd. Jeżeli nie tak, no to zrobi się raczej dobrze. Stąd dotąd.
A nie, jak tutaj jest taki ładniejszy, jak tutaj był taki kąt zero stopni, to teraz chciałbym sobie powiększyć tutaj sobie tak kąt. O, mniej więcej taki, łagodny będzie. O, i teraz już jest poprowadzona ładnie droga. I teraz będę chciał, żeby była jeszcze tutaj poprowadzona droga równoległa. Aby tutaj można było tutaj po dwóch stronach poprowadzić sobie pociągi. Więc dobrze, teraz wezmę sobie tryb tworzenia chyba dróg równoległych i jak dobrze pamiętam, to chyba trzeba byłoby... Dobrze, jak na razie to wezmę sobie stąd i poprowadzę sobie dotąd. Dobra, teraz trzeba tutaj zrobić jeszcze plus szesnaście. Zobaczę szybko sobie na tą okolicę, czy wszystko jest dobrze działa.
No! God, please, no!
Jakby się to podłączyło, no to teraz będzie trzeba zrobić jeszcze podłączenie stąd dotąd. Hmm, no to zrobię tak, stąd już tutaj będą poprowadzone jakieś prostsze drogi. I jak na razie, dobra, będzie tutaj coś takiego. Teraz to wyłączam, bo teraz chciałem, aby... Dobrze. Chciałem, aby mniej więcej tak stąd była poprowadzona. Dobra, wyłączę, żeby było tak. I teraz chciałem, aby stąd była jeszcze poprowadzona. O, tak.
Two thousand years later.
Wiem, co tutaj trzeba zrobić. Na samym początku tylko poprowadzę tak. No i zakończę tutaj. A tą drogę, jeśli chodzi, to nie wiem, może z nią poprowadzę tak. Zrobię tutaj tunel, poprowadzę i będzie poprowadzone jakoś w tamtą stronę. No, to chyba będzie też bardzo ciekawe rozwiąz- dobre posunięcie. Dobra, teraz wracam tutaj i tutaj poprowadzę proste podłączenie tu. Teraz trzeba byłoby... Nie, tutaj jak na razie takiej równoległej drogi nie będzie, a raczej nie. Na chwilę będzie tutaj równoległa droga, dobrze, stąd. I będzie ona poprowadzona chyba mniej więcej dotąd. I teraz trzeba jeszcze zrobić te plus właśnie te szesnaście. Już tu jest. To się podmieni i stąd będzie poprowadzona, jak na razie droga będzie poprowadzona nie w tamtą stronę, a będzie poprowadzona chyba będzie gdzieś stamtąd i będzie się łączyła jakoś z połączeniem kolejowym będzie tutaj. Czyli że już mogę powiedzieć, że tutaj może będzie taka jeszcze taka dzielnica mieszkalna, a w tej okolicy będzie trzeba zrobić dworzec towarowy. Więc teraz sobie zrobię jak na razie prostą drogę tu.
I teraz wezmę dworców. Bo ja tutaj na przykład wiem, że jeszcze miałem tutaj specjalny obiekt dworcowy, czyli taką małą e, dworzec cargo, który postawię sobie tutaj. I teraz wracam sobie jeszcze do tych tutaj podłączeń. Na chwilę będzie tutaj podłączenie proste. I teraz zrobię sobie takie podłączenie tu. I teraz chciałem, aby... Dobrze. I teraz chcę, aby było podłączenie jeszcze tutaj. Takie. Dobrze. Teraz wracam. Włączam anarchię. Tylko dlaczego? Tylko po to, aby zrobić sobie podłączenie. O, tutaj. I żeby było podłączenie teraz kontrol A. I żeby było podłączenie tutaj. No. Teraz będzie tak o, o wiele lepiej. Na wszelki wypadek tutaj zrobię jeszcze sobie podłączenia właściwe, więc dobrze. Tutaj będą jak na razie połączenie tu będzie proste. A tutaj będą jeździli tu tak. A teraz tak. Stąd będą jeździły w tą stronę. Jedziecie prosto, a wy tylko skręcacie. I jeszcze trzeba po drugiej stronie to samo zrobić. Więc jak na razie w tą stronę, w tą stronę, wy w tą stronę i wy w tą stronę. I na wszelki wypadek jeszcze zrobię po tej stronie, aby tutaj jak na razie wszystko było w miarę ogarnięte. No, czyli że tutaj już mogą sobie jeździć pociągi. I tutaj właśnie obsługiwać ten cały port towar, e, dworzec towarowy. Tak mi się wydaje, że to dworzec towarowy. Tylko teraz wystarczałoby tutaj właściwe podłączenie. Dobrze. Teraz wyznaczę sobie dzielnicę dla parku przemysłowego. O, tutaj są jakieś niewielkie złoża ropy.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Jeżeli ktoś by się pyta, co to za forma wybrzeża, to raczej to wygląda na, niech sobie przypomnę. To bardziej to przypomina na przykład, a, limany, to są limany. Takie w Ukrainie. Takie limany występują przykładowo w Ukrainie. Właśnie nad wybrzeżem Morza Czarnego, między innymi w Ukrainie. Czyli takie zamknięte, że tak, rzeki wyleciały. Było tutaj na przykład czyli dolina rzeczna, tylko że ruchy, tylko że niestety, ale prądy morskie całkowicie zamknęły dolinę, tworząc takie słone jeziora, nazywane limanami. Mi się zdaje, że to chyba jest naprawdę port, y, będzie cargo. Mam nadzieję, że to faktycznie port cargo, bo... O! I osiągnąłem kolejne osiągnięcie akademickie.
Dobra, teraz poprowadzę sobie jak na razie tutaj ulice, które jak na razie będą, y, tutaj będzie taki niby coś w rodzaju placu, że y, znajdująca się tutaj siedziba. Teraz tutaj trzeba posadzić trochę więcej drzew. Więc jak na razie wybiorę sobie jakieś ciekawsze drzewa w kategorii takie duże. Sekwoje to może nie. O, tutaj będą na przykład świerki. A nie, pędzel sobie tutaj postawię, aby tutaj jak na razie byłyby takie świerki sprusowe. I ten cały będzie tym... I tutaj ci mieszkańcy będą chyba trochę tego sprusu yy, w ogóle wydobywać. Więc dobrze, teraz tu sobie zajmę się tutaj jakimiś obszarami. Więc tutaj jak na razie mogę sobie postawić, o, dużą uprawę leśną. Na początku będzie tu i założenie będzie jeszcze po drugiej stronie. Tutaj jeszcze poprowadzę sobie dalej jak na razie te drogi. Jak na razie to już mam jeden element. Dobra, tutaj trzeba byłoby jeszcze zrobić energię. Jak na razie widzę, że w okolicy mogę sobie zrobić, o! Tutaj zrobię sobie kilkanaście takich farm e, wiatrowych, które będą wytwarzały bardzo dużą ilość energii. I proszę bardzo, te oto farmy wiatrowe po uruchomieniu już tutaj zasilają, więc to będzie jeszcze bardzo czysta zielona energia. Dobrze, co tutaj zrobić? Hmm, zbyt strome są zbocza, aby tutaj postawić jakieś kolejne budynki. Więc dobrze. Teraz jak na razie może poprowadzę drogę prostą stąd dotąd. Jeszcze poprowadzę jakąś drogę stąd dotąd. O, i będzie podłączenie tutaj. Teraz tutaj chyba będzie trzeba zrobić, teraz jeszcze nie wiem. Tutaj jak chyba jak na razie będzie trzeba, właśnie, jak już mam tutaj podłączenie. A, mogę sobie jeszcze poprowadzić tutaj wodę. Doprowadzić. I tutaj jak na razie stąd dotąd będzie właśnie ta woda doprowadzona. Ojej, nagle mam problem ze ściekami. To ja sobie gdzieś sobie może postawię wewnątrzlądową zaawansowaną oczyszczalnię ścieków. I chwila, gdzie taką wewnątrzlądową oczyszczalnię ścieków postawić? O, tutaj.
Właśnie, będzie tutaj. Jak na razie przy prostym... O, gdzieś będzie tutaj taka wewnątrzlądowa oczyszczalnia. Więc tutaj zobaczę, czy jeszcze jest coś w rodzaju takiej e, ekologiczna oczyszczalnia wewnątrzlądowa, zaawansowana ekologiczna oczyszczalnia wewnątrzlądowa. O! Postawię sobie jeszcze, nie wiem, jedną, e, między innymi taki obiekt i być może sobie, o! I może zrobię sobie jeszcze szkółki leśne w tej okolicy. Gdzieś tutaj będą jakieś takie bardziej, e, bardziej takie przemysłowe tutaj, e, takie właśnie e, roln, a raczej nie leśni, gospodarka leśna. Będzie właśnie w taki sposób e, z, e, przeprowadzona. A dobrze, teraz to chciałem, aby ten obiekt mm, był do wysokości obiektu tego. Więc teraz bym mógł sobie chyba jeszcze raz wyburzyć to. I teraz sobie niech szybko sobie poprowadzę. O, już mogę sobie poprowadzić prostą drogę. Więc jak na razie już tutaj już mam chyba załatwione tutaj trochę więcej produkowanego drzewa, drewna. Więc teraz trzeba by zająć się jeszcze większą, czymś bardziej, nie wiem. To jest co takiego? O, tartak. Potrzebne mi jest właśnie drewno budowlane. Tutaj będzie na, na pewno tartak. Teraz może jeszcze sobie poprowadzę... A, jeszcze zajmę tutaj okolice, aby lepiej to funkcjonowało. Produkcja drewna pobitno. Jakby to nazwano by lasy, to jeszcze bym się zgodził. Teraz trzeba byłoby jeszcze pewnie jakiś barak pracowniczy i pewnie punkt jeszcze do naprawy obsługi maszyn. Barak pracowniczy to dobrze. Będzie chyba raczej tutaj. I jeszcze e, chwila i punkt naprawy dobrze. Będzie tutaj. Czyli koło baraku jeszcze będzie punkt e, naprawczy gospodarstwa, więc będą tutaj w miarę zwiększoną e, ilości magazynowania. Teraz może przetwórnia drewna. Chwila. Tu mam tartak, przetwórnia drewna. Wytwarzam praktycznie ten sam surowiec. I o, może zajmę się tutaj bardziej to papierem, to o, celulozownia. A może raczej nie. Psz. Zakład produkcji biomasy. O, biomasa będzie raczej w tej okolicy. A w tej będzie jeszcze celulozownia. Czyli, że będziemy jeszcze wytwarzali tutaj dobre ilości papieru. Teraz składnica drewna. Jak na razie będą tutaj dwie jeszcze dodatkowe składnice. I zobaczę coś jeszcze ciekawego, co mógłbym sobie tu postawić. Tylko są tu jakieś magazyny, więc dobra, tutaj zrobię magazyn. Teraz jak już tutaj mam w okolicy trochę gotowo, no to teraz tutaj poprowadzę więcej e, wody.
Aby tutaj wszystko było tak zasilone. I mi się zdaje, że już, jakby to powiedzieć, główna taka większa fabryka tutaj jest gotowa. Tylko zobaczę, jak to będzie. Wychodzi na to, że tutaj będzie maksymalnie jakieś sześćset. Jak na razie. Tutaj raczej tak będzie mały problem z rynkiem pracy. I tutaj będzie trzeba trochę więcej tych pracowników. Więc trzeba byłoby jeszcze gdzieś jeszcze, nie wiem, albo jakieś magazyny, albo jakoś jeszcze mniejsze obiekty do wytwarzania drewna. Więc mi się zdaje, że tutaj można byłoby zrobić jakieś, o, malutkie szkółki leśne. No, mi się zdaje, że chyba zobaczę jeszcze tutaj, jak wygląda ta produkcja drewna budowlanego. Jest strasznie mało pracowników. Wiem, że tutaj jeszcze w okolicy będzie trzeba jeszcze zrobić co najwyżej jeszcze coś dla przemysłu, więc teraz sobie zrobię chociaż, nie wiem, tutaj będzie raczej też dzielnica mieszkalna i trochę też, która, dobrze, która powinna z jednej strony obsługiwać tutaj właśnie yy, te, yy, te zakłady, więc z tym się właśnie tym, troszkę się tym zajmę. Tutaj jeśli chodzi o specjalizację budownictwa, to dobrze. Może tutaj zrobię, o, ekologiczne to będzie jeszcze osiedle. A jeśli chodzi o specjalizację przemysłu, to będzie przemysł leśny. Bo tutaj właśnie e, jest jeszcze problem z leśnictwem. Teraz zajmuję się tutaj drogami. Jak na razie droga jeszcze będzie taka prosta. Mm, tutaj będzie prosty odcinek. Teraz jak na razie stąd dotąd będzie prosta droga. I stąd jeszcze będzie poprowadzono dotąd. Teraz stąd dotąd. Jak na razie tutaj będzie taka kratownica. Trochę słabo uregulowane to są te kratki, ale dobrze. A jeśli chodzi o... Chwila. Jak była tutaj specjalizacja, to może tutaj jeszcze wezmę wspierający tutaj, o, wspierający tutaj lokalną. Więc tutaj można byłoby coś takiego zrobić. Więc teraz mogę sobie postawić sobie obiekty przemysłu leśnego. Jak na razie tutaj będą takie małe fabryki, a raczej jakieś małe zakłady, które będą tutaj wytwarzały. Może jeszcze będą w tej okolicy. Przyspieszę sobie jeszcze czas, żeby tutaj yy, można było to bardziej jeszcze przygotować. I może jeszcze zajmę się tu. No i tutaj będą te właśnie zakłady. Jeszcze zajmę się tutaj, aby troszkę więcej tych drzew było. Więc jeszcze posadzę sobie w tej okolicy, aby tutaj była bardzo zielona okolica. Dobrze, czyli że już można powiedzieć, że no, drzewa już są tutaj posadzone. Więc zostaje się tylko wyłącznie kwestia z pracownikami. Tutaj mogłem sobie jeszcze zająć się jeszcze... Dobrze.
Tutaj może teraz zrobię tak. Tutaj zrobię sobie małą y, dzielnicę taką, y, jak na razie będą małe w tej okolicy i tutaj jak na razie sobie zrobię, o, w tej okolicy dobrze, zrobię sobie mieszkania. Tu jeszcze będą małe sklepy, będą w tej okolicy i tu jak na razie będą tutaj te, te właśnie większe mieszkania, więc dobra, jak już to mam, no to trzeba jeszcze załatwić sobie pozostałe sprawy, jak służba zdrowia. Do tego sobie wybuduję się, o, tutaj będzie klinika, która powinna obsłużyć cały, no, większy stopniu obszar. Oprócz kliniki to będzie trzeba jeszcze zrobić, no, straż pożarną. Budynek, o, straży pożarnej to sobie może zrobię, o, tutaj będzie budynek straży pożarnej. Będzie tutaj obsługiwać. No, już jest bezpiecznie, jeszcze trzeba policję. Hmm, policją to tutaj będzie, o, tutaj będzie policja. Więc tutaj będzie też bardzo dobrze funkcjonować. I oprócz policji niby edukacja, ale nie. Może tutaj zrobić jakiś obiekt parkowy. A, woda. Bo to nie wszędzie jeszcze poprowadzona woda, więc to natychmiast naprawiam. Jak na razie tutaj i jeszcze yy, tutaj. Teraz jeszcze raz, wracamy tu i tutaj może zrobić sobie... O, będzie tutaj na przykład taki park ze stawem w okolicy, a tutaj jak na razie zrobię prostą yy, drogę, która jak na razie będzie tam chyba na około dziesięć i tutaj jak na razie dobrze. I tutaj będzie jeszcze ostatni taki fragment takiego dużego jeszcze miejsca mieszkalnego. Teraz to, że... A nie, tu jeszcze będą duże mieszkania po tej stronie i małe domy zrobię sobie yy, w tej okolicy. Zobaczę jeszcze na wodę, bo teraz to jeszcze doprowadzę, aby tutaj była woda. Więc dobrze, teraz to już może się bardziej się to rozbudować. Yy, kwestia jeszcze byłoby, że tutaj w okolicy można byłoby jeszcze, o, zrobić cmentarz. I cmentarz będzie w tej okolicy. I oprócz tego, to może jak jest koło, jest okolica cmentarza, to może zrobię jeszcze zakład przetwarzania odpadami. Dobrze, teraz jeszcze skończę sobie jeszcze tu. I teraz w tej okolicy jeszcze zrobię sobie dodatkowe mieszkania, bo tutaj też będą raczej dzielnica taka bardziej jeszcze mieszkalna. Więc jak na razie tu będą tutaj jeszcze jakieś jeździły samochody. Chwila, wyburzę jeszcze raz.
Bo mi się nie podobał tak układ, który się tutaj pojawił. Dobra, teraz stąd jak na razie dotąd. Mm, teraz tutaj będą jak na razie jeszcze... E, dobra, teraz stąd jak na razie zrobię... O! Będzie podłączenie tu i jeszcze będzie podłączenie tutaj. Ok. A teraz jeszcze po tej stronie naprzeciwko będzie jeszcze jedna droga, która jak na razie będzie przy, taka bardziej przy, y, kierowała się przy torach. Tylko po to, aby zakończyć y, dokładnie to. Chwila. Jeszcze raz to zrobię. Tutaj będzie prosta droga i ta droga będzie się kończyła właśnie na tym torze. Przy tym torze. Dobra, teraz ja szybko jeszcze poprowadzę wodę, bo to coś trzeba zrobić natychmiast. Więc dobrze, jak na razie stąd to to będzie poprowadzona jeszcze woda. Teraz trzeba, o! Wiem, jeszcze trzeba tutaj, podłączyć będzie tu. Yy, tutaj w okolicy trochę będzie jeszcze trzeba zrobić yy, małych sklepów samowystarczalnych. Zobaczę teraz szybko, ile tutaj już, yy, chwila. Produkcja drewna. Tutaj pracownicy jak na razie chyba będzie tutaj powoli tak zwiększała się liczba tych pracowników. Mniej więcej, a z kolei tutaj... O, już sześć tysięcy. Bardziej nie. A tak, sześć tysięcy. Bardzo mocno się tutaj dzielnica się rozbudowuje. Teraz jeszcze zobaczę na kwestię, o, giełdy. Bo zobaczę, czy teraz to w giełdzie już może tutaj działać ten przemysł. A nie, nie tutaj. Giełda znajduje się tutaj. Już maksymalny poziom i inwestycje. Chciałem zobaczyć, czy już tutaj jest... O! Czyli, że już mogę tutaj faktycznie działać rolnictwo i zobaczę szybko, jakie wartości obecnie ma leśnictwo. No, jak na razie strasznie małe udziały. Ciekawe jak tutaj, nie wiem, jak może to osiągnie już maksymalny, jak może te zakłady będą już osiągały ten maksymalnie wysoki poziom, to, to będzie już o wiele lepiej. Trzeba no to chyba trochę jeszcze poczekać. W, w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku zająłem się e, zrobieniem takiego małego, e, jak się nie patrzeć, dzielnicy takiej przyleśnej, która właśnie małej dzielnicy, która właśnie zajmuje się e, roln, a raczej nie, leśnictwem. Tak, leśnictwem. Tutaj zrobiłem dzielnicę, która będzie zajmowała się e, leśnictwem i obok tego zrobiłem taką, jeszcze taką małą, prowizoryczną e, dzielnicę mieszkalną. No, która jak na razie będzie e, wiązała się z tym, że w tej okolicy będzie jakaś jeszcze w miarę duża jeszcze dzielnica, będzie to jeszcze jakieś duże, większe miasto.
I co takiego już mogę powiedzieć? To wszystko z dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. W następ... Nie, nie, nie. Nie w następnym, a to powiem tak... <clears throat> Dobra, powiem ostatnie rzeczy. Stałych widzów zachęcam do e, komentowania oraz polubień. Z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania, a także wszystkich zachęcam do pozdrowienia Blunixa. A więc to wszystko z mojej strony. Do zobaczenia w następnym odcinku.